O.
A ja korzystając z okazji, że będziecie mnie blokować, to ja sobie stawiam tutaj.
My cię wykorzystamy.
<laughs> A no, proszę bardzo. Proszę bardzo, dostaję tylko 4 punkty.
O! Raz, dwa, trzy. Niestety cztery.
Prąd z Londynu do Dieppe.
Dobra, dobra.
Na planszy robi się kolorowo. Bawimy się z Maciek, Tomasz, Megi, Marek i Daniel. Piękna gra. Maciek wygrał, Marek drugi, Megi trzecia z Tomaszem, Daniel i ostatni ja.
Brawo.
Fantastycznie. Brawo!
No dobra.